Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj mamy wtorek trzydziestego sierpnia. Wczoraj w poniedziałek rozpoczęliśmy zbiory. Takie duże, poważne już. Przyjechały wszystkie osoby. Zaczynamy oczywiście od gruszki. Można powiedzieć, że to jest bardzo podobna gruszka do konferencji Concordia. Wczoraj zrywaliśmy wstawki właśnie na konferencji tej gruszki z drabinami, żeby tam nie jeździć platformą, nie zrzucać konferencji. Dzisiaj już jesteśmy na platformie. Pogoda fajna, około dwudziestu pięciu stopni, wiatr wieje, że jest przyjemnie. Teraz pracujemy od siódmej do osiemnastej. Myślę, że tak z tydzień, może dwa tygodnie będziemy pracować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z pogodą. No i wiadomo, ten pierwszy strzał, jeżeli chodzi o gruszkę, żeby jak najszybciej ją zebrać. Następnie będzie szła konferencja, później Lukas. No i gdzieś tam w międzyczasie będziemy zrywać jabłka, to również jakieś materiały będę Wam nagrywał. Mówię, pogoda do, dopisuje, nastroje tak samo. Tak to wygląda w skrzyniach. Skrzynki nie są za duże. Także spokojnie sobie robimy. Około dwóch godzin zajmuje nam zerwanie tych trzech skrzyń. Także spoko, dużo godzin wpadnie na początku, później to będzie troszeczkę ukracane, wiadomo, bo to też coraz ciemniej będzie, a tu będzie zaczynała się jesień. W tamtym roku jeszcze w końcówce listopada zrywaliśmy Morgana. Zobaczymy, jak to w tym roku będzie wyglądało. No, zbiory się, tak myślę, normalnie zaczęły, nie, nie było opóźnienia tak jak w tamtym roku. Grucha jest, jabłko jest, także myślę, że, że będą udane zbiory przed nami. Że taki macie krótki materiał poglądowy, jak będą się jakieś ciekawe rzeczy działy, albo będę miał coś ciekawego do powiedzenia, to również Wam nagram. Także my zaczynamy naszą przygodę, jeżeli chodzi o zbiory. Dajcie znać, jak to wygląda u Was, tam gdzie pracujecie, czy, czy jak macie swoje sady. Według mnie zapowiada się naprawdę dobry sezon. Oby tylko pogoda dopisywała. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia.